Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam szybko, jak wygląda tuleja w silniku sto trzydzieści dziewięć Q M B, która niestety jest zalewana, a nie jest prasowana. Tutaj mamy korpus aluminiowy z cylindra. Widać, jak jest tuleja odlewana. Tuleja jest obrobiona w tym miejscu, w tym miejscu, tutaj i w środku. I widać tutaj, jak przemieszczają się pierścienie od tego miejsca do tego miejsca. Tutaj zawsze jest nagar, ponieważ do tego miejsca tu nie dochodzą pierścienie. I tutaj również na dole nie dochodzą pierścienie, aczkolwiek tutaj przemieszcza się płaszcz tłoka. I kiedyś w filmikach, w filmiku o cylindrze i tłokach opowiadałem Wam właśnie, że można za pomocą tutaj tej przestrzeni po umyciu sprawdzić, czy cylinder jeszcze się nadaje. Tak kiedyś się sprawdzało, czy są progi, czy są ślady po honowaniu. Tutaj widać delikatne jakieś ślady są. No, także tyle. Na razie.